Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się sprzętom czy narzędziom marki Parkside dostępnym w najnowszej gazetce Lidla. W najnowszej gazetce Lidla datowanej od trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli od czwartku, najbliższego czwartku, ponieważ ten film wychodzi w niedzielę, więc najbliższego czwartku będziecie mieli Państwo czas na przygotowanie się do ewentualnych zakupów. Będzie bardzo ciekawy odkurzacz, odkurzacz kominkowy, teraz coraz bardziej popularny. Będzie detektor wielofunkcyjny, będzie laser, będą wszelkiej maści narzędzia, zestawy narzędzi takich manualnych, a na końcu będzie zestaw skrzynek narzędziowych na kółkach dobrze znanej polskiej firmy Kubrix. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Dzięki temu będziecie Państwo powiadamiani o nowych filmach na kanale, nic nie przegapicie. Wystarczy tylko kliknąć przycisk subskrybuj pod tym filmem. Dobrze, zaczniemy. I w pierwszej kolejności tutaj Lidl oferuje nam odkurzacz, odkurzacz kominkowy. Napisano, że jest to dwa w jednym. Moc tego odkurzacza to tysiąc watów. Myślę, że takie absolutne minimum, jeżeli biorąc pod uwagę odkurzacz. Do czyszczenia kominka, pieca na węgiel drzewny lub grilla i większych zabrudzeń, na przykład zabrudzeń warsztatowych, tak napisano. Co ciekawe, ten odkurzacz, nie tak jak jego odpowiednicy do mokrych i suchych rzeczy, posiada rurę, tym razem już rurę metalową. No niestety nie doszukałem się, żeby to była rura teleskopowa, no ale już nie wymagajmy za dużo. Nie wymagajmy dla, za dużo, tym bardziej, że cena tego odkurzacza to dwieście czterdzieści dziewięć złotych, czyli naprawdę niewysoka cena. Zresztą pojemność zbiornika dwadzieścia litrów, długość węża ssącego jeden i siedem dziesiątych litra, moc zasysania natomiast to sto siedemdziesiąt barów. Coraz popularniejsze te odkurzacze kominkowe, mają coraz więcej zwolenników, sam słyszałem, znajomi korzystają. Problem polega na tym z brudem kominkowym, z tego co przynajmniej z opowieści wiem, że po prostu zwykły odkurzacz sobie z tym albo nie radzi, albo po prostu takiego odkurzacza zwyczajnie szkoda. Też jest tam kwestia tego, żeby jakiś popiół gdzieś tam nie pozostał, żeby niczego nie zapalił. No też tutaj na to mi zwracano uwagę, nie wiem czy to prawda, no bo sam nie korzystałem. Jeżeli korzystaliście Państwo z odkurzaczy kominkowych, napiszcie proszę w komentarzu pod tym filmem, na co zwrócić uwagę, jakie są plusy i jakie minusy. Dobrze, idziemy na dół Lidl oferuje nam samoprzylepne uszczelki do okien i drzwi, siedem różnych wariantów. Cena za jedną uszczelkę to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I będąc w tematyce popiołu, dalej w tematyce kominkowym, stalowe wiadro na popiół jest w ofercie z przykrywką, pokrywką właściwie piętnaście litrów, jeżeli chodzi o pojemność tutaj wiadra. Dwa widzę kolory, czarny bądź po prostu taki stalowy. I cena jednego wiadra nowości, zresztą podkreślę, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Napisano, że jest to wiadro odporne na warunki atmosferyczne. No myślę, że jak już odkurzacz jest, to i takie wiadro też by się przydało pewnie, nie? Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć Lidl natomiast oferuje nam piłę japońską, możliwość wymiany brzeszczotu, dwa warianty do wyboru. Idziemy dalej. I dochodzimy do detektora. Całkiem ciekawy detektor. Zaciekawił mnie ten detektor. Zacznę od ceny dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No cena taka, powiedzmy, na, na sam początek, nie czytając, nie zagłębiając się dalej, powiedzmy średnia. Natomiast jest to detektor wielofunkcyjny z dalmierzem laserowym. Napisano, że trzy w jednym, ale ja widzę tu dwie funkcje, detektora i dalmierza. No być może coś nie doczytałem. Nadaje się do wykrywania konstrukcji drewnianych, przewodów elektrycznych i metali. Posiada jeszcze możliwość laserowego pomiaru odległości. I tutaj dokładność pomiaru pięć milimetrów, powiedzmy szału nie ma, natomiast zakres odległości pomiaru no do dwudziestu metrów. Mówimy o tym pomiarze laserowym. Natomiast jeżeli o tej pierwszej funkcji, czyli mówimy o detekcji, maksymalna głębokość wykrywania metalu dwadzieścia cztery milimetry, przewodów elektrycznych trzydzieści pięć milimetrów, a drewna trzydzieści osiem milimetrów. Także tak to wygląda i biorąc pod uwagę te dwie funkcje, nie trzy, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jak najbardziej jest ceną okazyjną w moim przekonaniu. Idziemy dalej. Mamy laser. Mamy laser. Oj, uciekło mi coś tutaj. Laser bardzo dobrze wyceniony, siedemdziesiąt dziewięć złotych razem ze statywem. No ale przyglądając się tak naprawdę temu laserowi, jest to laser całkowicie podstawowy z zielonym światłem. To dobrze. Tutaj napisano, że dzięki temu jest lepsza widoczność. No tu bym się powiedzmy zgodził. Laser rotacyjny trzysta sześćdziesiąt stopni z funkcją samoniwelowania. Dokładność plus minus zero przecinek pięć milimetra.
Zakres na metr, tak? Zakres roboczy do dziesięciu metrów, trójnogi statyw w zestawie. Widziałem kiedyś komentarze pod podobnym laserem, być może nawet tym samym, w którymś z filmów, że dla samego statywu warto to kupić. No nie do końca bym był z tym przekonany, natomiast jeżeli chodzi o całość, siedemdziesiąt dziewięć złotych, myślę, że to nie jest wygórowana cena, tylko daję pod rozwagę, że to jest podstawowy laser, nie ma tej funkcji trzy D, cztery D i tak dalej, po prostu rzut, mamy rzut krzyżowy na ścianę i w zasadzie to tyle. Na dole zaś mamy zestaw do montażu na sucho lub zestaw nożyc do blachy, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie po prostu rodzaje szczypcy, nie szczypcy, takiego typu narzędzi. Za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jako nowość mamy natomiast zestaw narzędzi do wyciągania gwoździ z łomem. W zestawie dłuto długości niespełna trzydziestu centymetrów, dłuto długości prawie dwudziestu oraz dwa wyciągacze do gwoździ. No powiem Państwu, że ja zazwyczaj do wyciągania gwoździ używałem jednego narzędzia, czasem tego młotka ciesielskiego i dawało radę. No ale tutaj można specjalistyczne narzędzie użyć. Dobra, idziemy dalej. Na drugiej stronie mamy zestaw ośmiu bądź dwunastu ścisków, tak zwanych żabek plastikowych. Wykonane są z materiału pochodzącego z recyklingu. Ach, mogliby tego nie pisać, powiem Państwu szczerze. Natomiast wracając do ceny tego zestawu, niespełna dwadzieścia pięć złotych bez jednego grosza, albo osiem, albo dwanaście żabek. Cena jak najbardziej dobra. Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć natomiast mamy akcesoria do szpachlowania. Do wyboru mamy ząbkowaną pacę, mamy kielnię wenecką, mamy mieszadło do farb i tynków, szpachelkę do płyt lub szpachlę wielofunkcyjną. Każdy z tych akcesoriów, sprzętów dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I przechodzimy do creme de la creme. Powiem Państwu, skrzynia narzędziowa na kółkach firma Kubrix. Bardzo fajny zestaw, sam go posiadam. Tutaj wyceniono ten zestaw na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i za, za, zanim wrócę do omawiania ceny, do analizy ceny, czy to warto, czy nie warto, opowiem coś o samej skrzyni. Przede wszystkim polska firma, to się chwali, Kubrick. Druga sprawa, bardzo dobra jakość wykonania. Mówię to z własnego doświadczenia. Ten plastik jest naprawdę solidny. Pokrywa, tu widzimy, pan otwiera tą skrzynię, prawda, z tymi przegrodkami. To nawet wykonanie tej przeźroczystej części zamykającej jest naprawdę wysokiej jakości i wcale nie łatwo ją porysować, co ciekawe, naprawdę.
Tutaj przegródki się wyjmują, są to takie pojemniczki, właściwie nie przegródki. Można naprawdę sobie poukładać, posegregować drobne rzeczy, wkręty, nie wkręty, śrubki i tak dalej. Jeszcze na marginesie dodam, że ja sobie dokupiłem taką walizkę na Allegro, nawet troszeczkę większą z tymi przegródkami. Dałem coś siedemdziesiąt chyba pięć złotych na promocji. Co ciekawe, one posiadają taki system zaczasków, czyli jedno do drugiego pasuje i razem się integruje z pozostałymi skrzyniami, czyli mocuje się jedno do drugiej. Inaczej mówiąc, zapinamy po prostu te skrzynki jedna w drugą, tworząc jedną solidną całość. One trzymają na tyle mocno, że bez problemu możemy przenieść na przykład za uchwyt. Łącząc dwie, możemy po prostu za uchwyt górny tej czarnej skrzynki przenieść tą dolną pozostałą. No myślę, że jasno się wyraziłem, no trudno jest to tak określić. Na dole ta skrzynia z kółkami, ona zintegrowana, duża, taka pojem-, pojemna i ona ma na górze taką tacę. Natomiast ta wyższa, ta tutaj druga z kolei, która leży na tej skrzyni z kół-, z kółami, to jest skrzynia, która posiada, posiada takie przegródki, które możemy sobie dowolnie ustawiać i tam składamy wkrętarkę, nie wkrętarkę, mniejszą wkrętarkę po prostu stoją, stojącą na korpusie jak najbardziej. Sam uchwyt jest regulowany co do wysokości, natomiast ko-, koła ułatwiają transport i mówiąc naprawdę, mówię z własnego doświadczenia, bardzo dobra skrzynia, jestem bardzo zadowolony. Wracając do ceny, one pojawiły się w pierwsze, bodajże końcem tamtego roku, one kosztowały niespełna czterysta złotych, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją na internecie, na stronie Lidla wyhaczyłem i kupiłem za dwieście chyba trzydzieści złotych, coś takiego. Także daję pod rozwagę, żebyście Państwo wiedzieli. Można było już bodajże około dwustu dwudziestu nawet wyhaczyć, no mi się aż tak nie udało niskiej ceny osiągnąć. Dziś mówię, około dwustu czterdziestu dałem za tę skrzynię. Naprawdę fajna sprawa, dokupiłem sobie jeszcze jedną z tymi pojemniczkami i jak znalazł, dla mnie w zupełności wystarczy. Tu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, uważam, że cena też jak najbardziej dobra. Tym bardziej zobaczycie Państwo w sklepie, ocenicie, czy Wam to pasuje i po prostu weźmiecie bądź nie. Naprawdę fajny sprzęt, z czystym sumieniem mogę polecić. To tyle, bo się trochę rozgadałem, zwłaszcza na temat tych skrzyń, które bardzo lubię przede wszystkim. Gazetka może nie, tym razem nie jest treściwa. Kilka sprzętów takich fajnych naprawdę się pojawiło, ale nie przesadnie dużo. Nie mieliśmy tym razem elektronarzędzi. Lidl tutaj postawił na odkurzacz, na te kominkowe sprawy. Wyjątkiem jest oczywiście ten dalmierz, laser i tak dalej, ale naprawdę zwracam Państwa uwagę na tą skrzynię. Jeżeli nie macie, zastanawiacie się, naprawdę super sprawa. Ja z czystym sumieniem raz jeszcze polecam. To tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!